Dzień dobry, witamy na targach TSW. Jedną z premierowych maszyn jest to ten całorzędowy kombajn do zbierania jabłek przemysłowych. Ma swoją premierę dzisiaj w Kielcach i chcieliśmy zapytać może o trochę więcej szczegółów konstruktora, dystrybutora, producenta w jednej osobie. Z czego wynikała konieczność budowania kombajnu całorzędowego? Po co nam kombajn całorzędowy i jakie ma z tego korzyści sadownik?
Witam. Konieczność budowy maszyny wynikała z racji tego, że jest bardzo mało ludzi dostępnych do pracy w sadownictwie. Z racji tego po prostu był zbudowana ta maszyna całościowa na potrzeby klienta, na potrzeby własne. Tutaj mamy wygarniacz, który skupia jabłko, proces taśm, które czyści, podnosi i przemieszcza do opakowania. Możliwość opakowania big bagi, skrzyniopalety, jakieś przyczepki na trzy skrzynie. Możliwość dodatkowo, a przy jakimś tam zamówieniu możemy zrobić taśmę przerzutu na drugi rządek, gdzie będzie po prostu przesypywało na drugi rządek, no i wtedy przyczepki, ciągniki, duża ilość, tak? Tutaj mamy wydajność nawet do 20 ton na godzinę przy sadach przemysłowych, tak? Gdzieś to wiadomo, jeżeli to są sady konsumpcyjne, możemy kombajn połówkowy, który tam mamy pokazany, ma mniejsze wydajności na własne potrzeby.
Często w branży mówimy o jakości jabłek z maszynowego zbioru. Jak się Pan zapatruje na konieczność budowy lub brak konieczności jakiegoś mechanizmu, systemu do oczyszczania tych jabłek, bo to już było, ten problem był widoczny tej jesieni.
Tutaj proces cały technologiczny czyszczenia tego jabłka, doczyszczania. Tu jest tak skonstruowana maszyna, która doczyszcza. Mamy filmiki gdzieś tam pokazane, które pokazują efekt czystość jabłka. Nie ma konieczności dodatkowych jakichś tam czyszczących elementów dokładania.
Zauważyłem skrętną oś, która jest konieczna, czy jednak niepotrzebna?
Skrętna oś jest, wydaje mi się, że jest konieczna z racji tego, że jest maszyna, ma około 5 metrów długości, więc przy ciasnych nawrociach mamy dużo łatwiej sterować tą maszyną. Jest tutaj pulpit sterujący, który steruje całą maszyną, sterujemy osią dodatkowo i tak naprawdę ruszając przód, tył jesteśmy w stanie tą maszynę przestawić o 90 stopni w uwrociu, tak?
Można powiedzieć, że pełnym kompletem do zbierania jabłek przemysłowych mechanicznie jest jeszcze otrząsarka.
Tak, tu jest akurat, mamy otrząsarkę półautomat, który jedzie, zakładamy do ciągnika, operator traktoru jedzie i steruje całą otrząsarką, tak? Efekt tutaj nawet do 150 drzew na godzinę bez problemu jest w stanie operator sobie te drzewka objechać, tak?